Pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Śniło mi się, że spotkałem się z lekarzem i mówiłem mu, że tabletki powinny być przekazywane innym. Jak już ja nie użyję, jak mi się niepot-, niepotrzebny, to ten lek dać komuś innemu, a nie marnować, wyrzucać, bo tylko albo leży, albo wyrzucony jest. I po drugie, y, ze spadochronem spadał Azjata do, do strumyczka w Polsce małego. Spadł i ten spadochron mu się na głowę spadł i, i płynął pod, z tym, pod tym spadochronem w rzece, w tym strumyczku, i potem spadł z, ze z wodospadu małego i się wydostał, uratował się. Drugi sen, y, prostokątny, taki podwójnie kwadrat, kwadratowy, y, z, z, też taki spadochron, nie spadochron, taki jak coś jak Hindenburg, kwadratowe z kamerami i też spadł. To wszystko. Jeszcze mi się tym, z tym lekarzem śniło, że był dziadek obok. Koniec.